Dzień dobry, ja się nazywam Kamil Smykiewicz i w ramach Akademii Filmu Dokumentalnego chciałbym porozmawiać o filmie Mau Guru Designu. Film z serii Laurka, film Good Feels Movie, prawda, żeby się dobrze kojarzyło, ale jednak też ciemne strony tej postaci mam wrażenie, że troszkę wyszły. Jedną z nich jest wszechobecny pracoholizm w życiu Maua. On poświęcił całe swoje życie projektowaniu, przeprojektował swoje życie tak naprawdę, patrząc na jego warunki, w których się wychował, przeprojektował je w taki sposób, żeby w pełni oddać się swojej pasji. Dobrze, w pełni oddał się swojej pasji, ale pytanie, czy to tak bardzo dobre, czy to jest po prostu bardzo dobra postawa, z której powinniśmy brać przykład. Patrząc na to, jak pod koniec e, widzimy stan zdrowia Maua i za to, że, za, na to, że wstawili mu rozrusznik, e, który on określa przeprojektowaniem jego serca, to też jest trochę takie zboczenie zawodowe, które może świadczyć o tym, że całe jego życie jest e, jednym wielkim projektem, jednym wielkim projektowaniem, świadczy o tym, że on tego life-work balance za bardzo nie zachowywał. To jest aspekt ważny w naszym życiu, e, no tak naprawdę ważny w życiu każdego człowieka, nawet w życiu studenta, prawda? No jednak nauka to nie jest wszystko i trzeba o tym pamiętać. Ja w związku z tym przygotowałem takie cztery broszurki, które właśnie do tego tematu się odnoszą. A jeśli mówimy już o przeprojektowaniu naszego życia, no to tak, myśląc o jakichś motywach z kultury, prawda, motywach z jakichś innych filmów, wpadłem na dwie takie dosyć ciekawe pozycje, w którym bohater stanął przed przeprojektowaniem swojego życia. No wiadomo, przy słowie projekt, projektowanie od razu rzucają nam się takie filmy typowo, typowo modowe, typowe, typowo z branży projektowania, na przykład Diabeł ubiera się u Prady. Jednak ja na to spojrzałem troszkę z takiej perspektywy bardziej psychologicznej. I wybrałem tak, wybrałem film Podziemny Krąg, w którym główny bohater, mając dosyć, dosyć konsumpcjonizmu, postanawia przeprojektować swoje życie do góry nogami. W sensie postanawia, no w jego podświadomości rodzi się po prostu e, Tyler Durden, prawda, grany przez Brada Pitta, druga postać, która e, go do tego motywuje. Drugim filmem, e, zgoła innym, to jest najpierw Strzelaj, potem Zwiedzaj. Przymknijmy oko na polski tytuł. Tutaj e, postać grana przez Colina Farrella miała do czynienia... Mm, no, zabiła dziecko, tak? Mówiąc wprost, zabiła dziecko i musiała swoje życie też przeprojektować. Chciał odejść od bycia, e, od bycia seryjnym, płatnym mordercą i w związku z tym musiał swoje życie e, obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, wymyślić nowy koncept. Wiadomo, myśli samobójcze się e, w tym filmie pojawiały. E, jednak moim zdaniem są dwie dobre pozycje, które pokazują postacie, m, które musiały swoje życie przeprojektować, podobnie jak Mau, który miał trudne dzieciństwo. To wszystko, dziękuję za uwagę, pozdrawiam.